Well, miss, I guess I'll be on my way now. You just give me a
Kochani, trzeba wreszcie odpalić ogrzewanie, no nie? Więc zanim to zrobię, muszę wyczyścić kaloryfery. I kiedyś kupiłam taką szczotę. Ale to jest po prostu takie niewygodne, bo tyle się trzeba namachać, w każdą tą dziurkę w kaloryferze wsadzić. To jeden kaloryfer to zajmuje dosłownie z pół godziny. Ale ktoś mi to podpowiedział, nie wiem czy nie któryś z widzek, żeby zrobić to suszarką. I w tym pokoju, który remontowaliśmy, już to zrobiłam, ale tam wtedy nie było mebli, nie było nic, więc ten kurz się rozniósł po całym pokoju, więc ja stwierdziłam, że pod kaloryfer trzeba podłożyć wilgotny ręcznik, żeby ten kurz wpadł w ręcznik, a nie poleciał dalej po całym pokoju. Dziękuję za uwagę, idziemy czyścić. <laughs> Tutaj położę wilgotny ręcznik i wtedy ten kurz z kaloryfera, albo ja nawet go tak przytrzymam, żeby to nie poleciało tutaj mi na cały pokój. Ha! Zobaczcie, jak się fantastycznie tutaj uzbierało. No i ręcznik do prania. I gotowe. Zrobiłam już wszystkie. Ulala, tu są tręcze Cyryla, a co jest tutaj?
Cyryl.
Z nożem, bo otwierał paczkę.
Nie, bo Cyryl to kryminalista.
To teraz pokaż.
To znaczy autor kryminału. Wiem, co chciałeś pokazać.
Super, że sprostowałeś.
Chciałeś pokazać paczkę nie z Zary, tylko te świeżo z drukarni wyjechane książki.
Tak? Ja nie mogę, jeszcze pachnące.
No. To jest właśnie super, że tę książkę poleca Katarzyna Puzyńska. Ona ją czytała przedpremierowo i napisała mi: najbardziej znany literacki prokurator ma wreszcie poważną konkurencję. Konrad Kron prowadzi mroczne śledztwo, a kartki same się przewracają. No wiecie, takie słowa od uznanej pisarki to jest naprawdę coś i jest mi bardzo miło.
Yeah. I tu już możecie podejrzeć okładkę czwartej. <laughs> Sneak peek, ale jazda, Cyrylu. Mm.
No i właśnie jak Syl przed unboxingiem jeszcze tutaj wrzuciła szybko na tapet temat książek, to chcieliśmy wam powiedzieć i zaprosić serdecznie wszystkich mieszkańców Gdańska, Trójmiasta i okolic na spotkanie premierowe, które odbędzie się dwudziestego piątego października w Sztuce Wyboru na Gdańskim, na Gdańskim Garnizonie.
W sztuce wyboru o godzinie dziewiętnastej.
To jest tam, gdzie zaczęła się akcja Krzycz, jeśli żyjesz.
Link w opisie.
Link w opisie. I w ogóle my tak mamy, że te premiery mojej książki to się stały takie spotkania towarzyskie, takie mini urodziny, nie?
Mini imprezy też.
Mini imprezki, także będziemy tam oboje.
Albo i duże.
Jeżeli ktoś chciałby się spotkać i pogadać z Syl, bo pewnie większość z was chciałaby się spotkać i pogadać z Syl, czy ze mną, no to będziemy tam oczywiście we dwójkę. Bardzo serdecznie zapraszamy, bo my zawsze, no wiecie, najpierw jest to spotkanie autorskie, a potem wszyscy razem i my, i wy idziemy na jakieś piwko, jakiegoś drineczka, jest taka luźna atmosfera, więc jeżeli macie ochotę nas poznać, jak wyglądamy nie tylko na YouTubie, ale i na żywo, to bardzo serdecznie zapraszamy, tak jak Syl powiedziała, link na dole.
Idziemy na jakieś piwko, coś tam naprzeciwko. Zapraszamy.
A teraz już zabieramy się za przymierzanie tych tręczy.
Bo chyba wszyscy są ciekawi. Babskie tręcze mamy w te wszystkie strony, nie?
<laughs> A zobacz w ogóle, zobacz w ogóle jak się w beż tutaj dopasowaliśmy.
O, ogarnięte.
I, i trencz też będzie beżowy.
Let's go. A ty zamówiłeś pierogi?
Tak, czekamy na nie.
Super.
I gdzie ja to rozcinam? W ogóle?
Znaczy zaczęło się od tego, że Cyryl nie wie... To, wiesz co? Mi ten karton będzie potrzebny, ja to zrobię.
Dobrze.
Padaka w trzech aktach.
Co jest padaka?
No zobacz, bez podszewki i jaki materiał beznadziejny.
Ej, jeszcze w ogóle mnie drażni ten materiał.
A one były drogie, on kosztuje pięć stów. Gdyby nie to, że to pięć stów, to bym ostentacyjnie to rzuciła o ziemię. Mówiłam ci, że on będzie beznadziejny.
Trochę <laughs> wygląda jakby...
A nie, to jest ten, co ja chciałam, a ty chciałeś ten.
Nie, nie wiem.
Ty chciałeś ten.
Tak? No to ten...
Z jedną linią guzików to był mój pomysł.
No to twój wygląda, jakby kot się zesrał.
Serio, jak kot w rui, który by się zesrał.
Dobra, no to wrzućmy to na, na mężczyznę jakiegoś.
Tak.
Ja pracuję.
Nazywa, może to jest to tkanina strukturalna? Nie wiem.
Techniczna jakaś.
Kurczę, to jest złe. Jezu. Jeszcze wyglądasz w tym, jakbyś był gruby, a nie jesteś gruby.
Nie no, po, po wakacjach trochę przywaliłem.
Jezu. No ale nie tak jak ty. O jedny. On jest straszny, ten trecz. I'm sorry.
<laughs> Widzę, że nie ma aprobaty, ale książki pisze dobre.
Nie ma. Książ... No ale tręcze to nie ty szyłeś przecież.
Racja! Racja, nie ja to szyłem.
Oh my god, dajcie znać, co sądzicie. Albo, no, no.
No, proszę, o, proszę tutaj waszą pilną.
Jest rozmiar S. No jest...
Jest lepiej dopasowany, ale nie wiem, czy jest fajny, to ty musisz powiedzieć. Albo to wy musicie powiedzieć.
No nie jest. Nie jest. On mi się nawet na stronie internetowej nie podobał.
Nie dodaję.
No nie, bo ja nie lubię.
Syl, ale mi się wydaje...
Ja, bo płaszcze z jedną linią guzików wyglądają bardzo dziadkowo.
Jestem prawie pewien, że to był twój typ.
Nie, twój typ był z jednym. Przysięgam.
Mi się wydaje, że ja brałem te końskie żygi. Kocie żygi.
Nie, nie. Kocie żygi to był właśnie mój pomysł, a to był twój. Serio, bo ty chciałeś ten, dlatego ci zamówiłam w dwóch rozmiarach, no.
Mhm. No dobra.
No nie, no to jakby to, to nie jest.
To jeszcze poproszę o fotkę.
Okej.
Wysypało.
Mamy tu jeszcze jednego gagatka. Posmarowałeś się kremem, misiu.
Ja go posmarowałem.
Słodko. Oj.
Dobra, Rosa, zrób mi jeszcze takie zdjęcie.
Jakie? Dobrze, okej.
Takie po prostu.
Zabieram Was dzisiaj na babskie zakupy, ale zanim to muszę Wam powiedzieć o szczególnej okazji, o czwartych urodzinach Health Labs Care. Mają specjalną promkę, która jest serio zarąbista, ponieważ jest to dwa plus jeden, czyli kupując dowolne trzy produkty z ich strony, no to ten jeden co trzeci macie za złotówkę. Jest to naprawdę dobry deal, bo ich kosmetyki i suple są świetne. Ja Wam teraz pokażę, co mi się najbardziej sprawdza z kosmetyków. Oczywiście w opisie macie linki.
No to pokazuję. Zaczynamy od duetu do demakijażu, bo bez dobrego demakijażu nie ma dobrej pielęgnacji. Ja mam tutaj emulsję i żel i używam ich w taki sposób, że najpierw tego produktu, potem tego. Używam ich łącznie, ponieważ dają razem super efekt. Jest genialnie zmyty, nawet wodoodporny makijaż. Twarz nie jest ściągnięta, jest taka bardzo, bardzo świeża. Następnie pod oczy na dzień krem, który jest doskonały, jeśli chodzi o walkę z sińcami pod oczami, a ten tak napina skórę. To jest ten krem, po którym kosmetyczka, do której chodzę i mój fryzjer myślał, że robiłam sobie policzki, bo mi się tak napięła tutaj skóra pod oczami. On ma pochodną retinolu i przez to właśnie działa tak świetnie, a że ta pochodna jest o niskim potencjale drażniącym, to można używać na okolice oka. No to są sztosiki. Tutaj serum peptydowe, którego używam od stosunkowo niedawna, jak widzicie, ale bardzo mi się sprawdza, ponieważ świetnie nawilża i koi skórę. Teraz, kiedy już ruszyły kaloryfery, no to nawilżenie to jest podstawa, a że ja mam twarz taką skłonną do zaczerwienień i tak dalej, to to mi świetnie koi. Używam rano i masuję sobie nim twarz. I jeszcze jeden hit, to jest serum złuszczające do ciała, ono jest idealne na niedoskonałości. Ja go używam tutaj na przedramienia i sprawdza się super dla osób, które mają problemy z rogowaceniem mieszków. Budzik na telefonie mi przerwał <laughs> nagranie, ale mam nadzieję, że wszystko słyszeliście. Zostawiam Wam linki w opisie, kod to shiny for you. Naprawdę, jeżeli Wam się coś skończyło, coś macie na wykończeniu albo chcecie przetestować, no to ta promka urodzinowa jest naprawdę spoko, żeby to zrobić. Teraz idziemy do T K Maxa zobaczyć, czy są torebki Cassandry. Cały czas poluję, bo i wy mnie cały czas o nie pytacie, może a nuż coś będzie, chodźmy. Tutaj są modele takiej amerykańskiej marki Steve Madden. Uuu, mam coś ładnego. Nie jest to to, czego szukałam, ale <laughs> jest śliczna. Ja mam z C C C taką, a jestem ciekawa, ile tak kosztuje. sto pięćdziesiąt złotych, ale jest naprawdę porządna, że te kryształy nie odpadną. Cudo. Tu jakiś półksiężyc. Ogólnie dużo tych wszystkich torebek, ale tego, co chciałam, nie ma. <laughs> Ktoś wykupił. <laughs> Ale trzeba przejrzeć, bo czasami może coś się z tyłu przyczaić.
To niezłe na zimę. Tak, to w sumie na dzisiaj, bo dziś jest zimno. Zobaczcie, w T K Maxie są takie wazony, jakie były modne w H M-ie. Ale ile koszt-, ile kosztują? Czekajcie. siedemdziesiąt dziewięć. Jestem zaskoczona, że już są takie świąteczne rzeczy, ale w sumie później tych najlepszych nie będzie.
Zawsze tak.
<laughs> Worek. I oczywiście wazony, które uwielbiam, ale też ładne osłonki na doniczki. Te są super. Ta taka z wymionami. Uuu, i do kuchni jakieś świetne pojemniki. O, Paula znalazła piękne kubki. Boże, ale są cudne. Ile one kosztują?
Czad, nie?
Może sobie kupimy w nagrodę.
Mega oryginalne. piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Nieźle, nie? Nawet bardzo dobrze.
Tylko takie, szkoda, że nie ma takich neutralnych.
Tylko do zmywarki, nie? Dużo miejsca by zajęły. To będzie przegląd, w którym ja śledzę Paulę.
Jeżeli cho- chodzi o kubki, jestem tutaj mistrzem świata.
Podążamy z... Podążamy za nią. Co znowu chwyci? Ten w kropeczki też jest ładny.
Hmm.
A ten graficzny też ujdzie.
Za duży, za ciężki. Małe ucho.
Ty lubisz duże ucho?
Tak, bo jest małe ucho jest niewygodne.
Ale czekaj, bo ten to ja bym mogła jak bransoletkę.
No ten jest czadowy.
Ale niewygodny. Wygodny?
On ma wyglądać.
On ma wyglądać. Co, no, co do... On to wygląda.
Mnie się też tak podoba.
Tak? <laughs> Pani też się podobają, no ja się nie
Bo ma wyglądać.
No właśnie, jest taki...
dziwię. O, to jeszcze powiemy, bo pani tutaj zwróciła uwagę, że w środku jest taki sam, a nie biały.
No, no, nie biały, no.
To racja.
Bo z reguły o tak jak ten na przykład jest biały.
To prawda.
No, a, a rzadko są.
A ja mam taki, jak jest czarny, bo ja się wtedy zawsze oblewam, bo nie widzę, ile jest picia w środku. <laughs>
Bardzo często z Paulą ubieramy się tak samo, ale dzisiaj jesteśmy bardzo inaczej, nie?
No, dzisiaj wyjątkowo. Bo wstawiłaś rano, jak wyglądasz.
<laughs> A jak nie wstawiam, to przeważnie jesteśmy identyko.
Też lastryko, fajna nawet. Taka ładna.
Jak wstawiłam, to się przebrałaś, żeby wyglądać inaczej. <laughs> Oj.
Ale znalazłaś dzisiaj swojego klona na poranny.
Znalazłam, dzisiaj byłam z Anią na śniadaniu i serio wyglądałyśmy praktycznie identyko, więc ja tak mam, że po prostu siła przyciągania. Coś widzisz tu fajnego?
Myślę, że wszystko i nic.
Łazienkowego?
Wszystko i nic. No to mi się podoba. Ma ładny jakby taki...
Mhm. A, i tu takie drewno.
Nawet, nawet. No, spoko. Ładny odcień dosyć.
To też lastryko, ale jak ja mam blat lastryko, to to już było za dużo lastryko.
No tylko, że znowu ta, to jest takie...
Mhm. No serio, jest dużo świątecznych rzeczy. O ja! To jest piękne! Ale ja mam to z zeszłego roku czerwone.
To jest skrzynka.
Właśnie z Sinsaya skrzynka na listy i wiesz, że Oli właśnie pisał list i wrzucał do tego? No.
Ale to jest na przykład fajne, bo to jest jakby taki do robienia własnoręcznego kalendarz adwentowy, nie?
A, tak.
Żeby takie małe upominki wrzucać, fajne.
Albo karteczki, że gdzie jest duży prezent. Albo jakieś zadanie do wykonania.
Nie no, ale codziennie duży prezent. <laughs>
<laughs> A nie? <laughs> Nie zasłużyłyśmy? To też gustowne tutaj. O!
No.
Ładne. No powiem wam. Może do Pepco powinniśmy pójść też.
Ja jeszcze się nie os- jeszcze się nie oswoiłam z tym, że jest jesień, a to już jest zima.
Tak, i <laughs> właśnie wyciągnęłyśmy pierwszy dzień ciepłe rzeczy, a to już jest po prostu grudzień. O, dokładnie to mamy. Ale teraz to białe, to ja nie wiem, czy mi się nawet bardziej nie podoba. Też ładna poszewka. Bardzo ładna, zobacz, ona jest taka trzy D. Jak fajnie odbija światło.
Ładna, no.
I ładny wazon obok niej stoi. A ty też masz hopla na punkcie wazonów? Tak? <laughs> To jesteśmy w tym razem. Co tam?
Poliżywica. Ładne to. Jakby taka...
A, bo to jest takie, że się nie pobije.
No, ale nawet, nawet dobrze to wygląda.
Co nas nie pobije, to nas wzmocni.
Tak faktycznie. I cała jest taka ta seria, ta łazienkowa, z tego samego widziałam.
A, czyli fajnie. Nie spadnie na kafelki, się nie...
No.
No ale już to na przykład widać, że to nie jest marmur.
No to już tandeta, nie?
Ale to? No. Będą podwyżki, zobaczcie, czterdzieści złotych i zobaczcie, co się dzieje. Ten czterdzieści sześć już. Więc trzeba się śpieszyć. Idziemy do Pepco. Zobaczymy, czy tam też jakieś śnieżynki. Oj, dobrze, że Oli nie jest z nami, ale on już też tak nie płacze jak baby. <laughs> Są też halloweenowe gadżety. I ten strój mi się <laughs> podoba. O, o, <laughs> demolka. Ja bym sobie taki kupiła. Bo ja nigdy nie wiem, w co się przebierać, a za taką księżniczkę w gwiazdki to...
Nie wiem.
O, dobra, jest. Naprawione. <laughs>
Może wystarczy tak skromnie? Jest.
A teraz jesteśmy w Zarze dziecięcej po Wednesday dla Oliego. Uuu, czekaj, a jaki to jest rozmiar? Duży.
Nie, sto szesnaście to powinno być chyba. A nie, o Jezu.
jedenaście, sto pięćdziesiąt dwa centymetry.
A co potrzebujemy?
Wiesz co, sto szesnaście, sto dziesięć najlepiej.
Nie, to jest najmniejsze sto trzydzieści.
sto dwadzieścia. Hmm. I co?
sto trzydzieści jest najmniejsze.
To byłby taki mocny oversize. Jest jeszcze to. No ten Oliś uwielbia.
Milion zapytać.
Jakbym dzisiaj wróciła z taką bluzą, to by padł. <laughs> Jeszcze rano właśnie dzisiaj mi mówił, mama, kupisz mi bluzę? Ale nie wiem, czy sam napis, bo on nie umie czytać. <laughs> Więc ja mu mogę wcisnąć, że każdy inny napis to Wednesday. Jak zobaczy Wednesday na obrazku, to już nie ma odwrotu.
Świetne!
<laughs>
No ta jest na sto dwadzieścia, bo to jest najmniejszy rozmiar, nie?
Hmm.
To akurat jest w ogóle dużo, bo ona jest chyba taka sukienkowa, co?
No nie.
Żeby tak wystawała.
To ona jest mega duża.
A może będą spodnie z dziurami?
<gasps> Oli też marzy o spodniach z dziurami.
<laughs>
Są buty na Wednesday.
To chyba nie, nie? Nie, ten t-shirt chyba.
Znaczy on by się podjarał. Jak dla mnie to nie, ale <laughs> on byłby szczęśliwy.
Ale myślę, że t-shirt byłby fajny.
No dobra, to wezmę go. Najwyżej będzie miał za dwa lata.
Może zapytamy, czy jest mniejsza.
Za dwa lata, jak już się będzie wstydził chodzić w Wednesday. Jesteśmy w Pepco i to jest niegłupi płaszcz. <laughs> No.
Za osiem dyszek?
Ładne pikowanie. Ale my tu przyszłyśmy na dział home. Zobaczmy, co jest w dodatkach fajnego. Może to też są jakieś ładne kubki? Paula, mam tu ładne wazony. Zobacz. Co jeden to lepszy.
Ale ten zobacz, jakby, jakby pasował do tego kubka z uchem.
Na przykład tego to ja nie rozumiem. <laughs> Kurczę, no są takie ładne rzeczy i coś takiego. Jeszcze to jest sztuczny kwiat.
<laughs> Marcin z Pepco.
Kurde. Bo jeszcze to, wiesz, taka lawenda. Ale to <laughs> zebra z sukulentem. No nie no. Ratunku. No chyba, że ktoś tu ma i ma jakiś pomysł na to. Może dla dzieci. O, to <laughs> ładne to.
Ładne takie, że tak lustrzane jakby, nie?
Tak.
To jest też nawet fajne.
To jest bardzo fajne.
Takie do postawienia.
A to jest y, ta skarbonka. Bo ona trzeba wydać, żeby zbierać.
A, za piętnaście złotych? Ładne.
Tylko to już się może pobić.
No, nie.
Nie? To też jest ta żywica?
Nie wiem. A nie, może.
To mi się podoba. Już ostatnio chciałam to kupić na pędzle.
Ładne, no. Ładny odcień.
Jeszcze szczotki pooglądamy.
A patrz, jaka ładna.
<laughs> Ej, to jest w komplecie do tego.
No, a widzisz, nie się ze szczotki.
Ale to też by można wykorzystać jako stojak na coś. Jakby, wiesz, nie używać tego pierwotnie. <laughs> No naprawdę.
Tylko wazon.
Na duży i mały bukiet. Pójdziemy do Stradivariusa, zobaczyć, co tu jest ciekawego. W trendzie na te midi spódnice jest tutaj z ekoskóry. Z takim rozporkiem z przodu. O! Dżinsy o prostym kroju. Jak ktoś szuka. Ładny kolor. I spoko cena. <laughs> Tutaj wyglądają, jakby były pobrudzone czymś żółtym. O, z dziurami. Jakby były mniejsze, to Oli by takie chciał. Jemu się <laughs> marzą spodnie z dziurami. A jestem ciekawa, skąd on to wziął, bo ja nie mam ani jednych z dziurami.
Ta marynarka ostatnio mi się podobała. Jak szukając czegoś szarego w trendzie.
Mhm. Ładna jest.
Nie? Bo to jest taka, ona jest taka bardziej oversize.
Fajna. Ale o takim prostym kroju, nie takim przegiętym na maksa.
No.
Ładna.
Taka dla początkujących oversize.
Tak, tak, to jest ten oversize dla początkujących.
<laughs>
A w ogóle ja lubię bardzo tę <laughs> podłogę w Stradivariusie.
Piękna, no.
O, a tu jest garniak z krótkim żakietem.
Tak, dwa kolory. I to jest bardzo ten podobny do tego, który ty masz.
Czekaj, bo coś mi chce wyostrzyć. O. <laughs> Mhm.
Kolor, nie? Taki bardzo zbliżony.
No. My mamy ten garniak z Bershki z poprzedniej kolekcji, a tu jest właśnie w Stradim taka opcja. On jest mniej, mniej się tutaj dzieje niż na tym z Bershki, ale właśnie to może dla niektórych być dobre. Że jest bardziej klasyczny po prostu. Jest też od razu krótka koszula, która z tym będzie fajnie grała, bo tutaj się delikatnie... Ej! Widziałeś, że te spodnie mają tą gumę też? Ja nie, ja myślałam, że to są zwykłe, więc to w ogóle będzie fajnie wyglądało z taką krótką koszulą. Trend na koledżowe spódniczki w pełni. Tutaj jest ich bardzo duży wybór. Uuu, ciekawa spódnica. Nie dość, że asymetryczna, to z jednej strony plisowana. To tego się nie spodziewałam w Stradivariusie.
O, widzisz, to są te spodnie, tylko że ja, te takie super, super jaśniutkie. Nie wiem, czy to te?
A, i te, na te polujesz, bo w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale w Stradivariusie są modele w rozmiarze petit i Paula właśnie poluje na te na stronie.
Ten kolor, no. To jest tak żółte, że nie widać koloru, ale one są takie, one, no, takie nie beżowe, tylko takie...
Ale ładne, piaskowe. Mmm. Śliczny kolor. On będzie pasował do wielu rzeczy. Ale zobacz, co jeszcze wypatrzyłam. Że są czarne spodnie z górą od jeansów. Ciekawie to wygląda. No i macie gotowy outfit. Mokasyny, ciemna torba, góra. Te kożuszki też są modne prawie w każdym sezonie. Jakoś ja nie mogę się do nich przekonać za bardzo. A tu też jeszcze krótki żakiet, który wygląda porządnie. Kolejna koledżowa spódniczka.
Nie, weź to.
No właśnie nie wiem, może jeszcze tu, ale ja nie wiem, zawsze jest tak, że w Stradivariusie jedna strona jest fajna, a w drugiej są takie gorsze rzeczy. Bo na przykład te marynarki są takie kiepskie, z tym zawijanym, mają gorszy krój i takie bardziej...
Są rzeczy, które muszą zostać, bo takie są zasady, ale
Chyba tak. Ale no... Mm-mm. I to jest ta gorsza strona mocy. Nawet jeansowa spódnica jest gorsza niż po tamtej stronie. <laughs> Blink, blink. No, do mokasynów. A ty gdzieś mówiłaś, że złowiłaś fajne skarpetki.
No, moje są z Kalcedonii najlepsze na świecie.
W różnych kolorach mają?
Czarne, białe, beżowe i szare.
I co, dobrze się noszą do mokasynów?
Najlepsze na świecie. I jest często promocja, cztery, płacimy za cztery, a bierzemy pięć.
To jak ona tak mówi, to znaczy, że ma rację. <laughs> Pokaż je.
Są takie wykończone, tak bardziej na elegancko.
Mhm. Ładne.
Żeby nie miały tego takiego sportowego ściągacza, nie?
No właśnie, bo to się przydaje.
Nie zawsze pasuje.
I z biżu. O, te serduszka.
Tak.
Bardzo fajne. Perełki też spoko. Klamry do włosów różne.
Ja właśnie czaję się na te kolczyki, ale boję się, że będą za ciężkie.
O. A, te krople.
A tak mi się takie, no...
Wow.
Bo nie są puste w środku, a widziałam, że gdzieś jakiś sklep, ale nie wiem, który ma takie, że są bardziej puste jakby od środka i one wtedy są lekkie dla ucha.
No właśnie, bo jak są ciężkie, to to będzie całe wisiało.
Ale te też fajne. To nie na moją wysokość, ale tamte.
Mhm. Ale tu są srebrne, bo ja to oglądałam tu na dole. <laughs> Właśnie te same.
Ładne.
Ale mi się też takie zdobne podobają do czarnej sukienki, takie, żeby tak dużo mieć.
A te dla mnie są za ciężkie.
A skąd to wiesz? Skąd to wiesz? On się domyślił.
Że to jest serio?
Domyślił się.
<laughs> Kupiliśmy Olusiowi i tak znienacka mu założyliśmy, żeby zobaczył w lustrze, a on już wyczuł, że to jest Ghostface. I zobacz, Oli, co jeszcze dla ciebie mamy.
Co? Dyniową maskę.
Skąd ty to wszystko wiesz? A to jest jedna z fajniejszych rzeczy, jakie ja widziałam w życiu.
Ręka kościotrupa.
Ale to jest doba, to jest, zobacz, woreczek do zbierania cuksów. Czujesz? <laughs> Fajowe, co?
No, to jest jak maska kościotrupa.